Lucy, a jak powiedzieć przed? To znaczy, że robię coś przed czymś, na przykład przed pracą, przed szkołą albo przed jedzeniem. Przed to po niemiecku vor. A jeżeli chcemy powiedzieć, że robisz coś przed jakąś inną czynnością, to wtedy używamy przyimka vor i rzeczownik odmieniamy w datywie. A na pewno pamiętasz z poprzedniego filmiku, że datyw oznacza zamianę rodzajnika żeńskiego die na der, a męskiego i nijakiego der lub das na dem. Znów masz tylko te dwie opcje. Jak więc powiedzieć, że robisz coś przed? Weźmy przykłady z naszego ostatniego filmu, czyli szkołę, pracę i jedzenie. Jeżeli robisz coś przed szkołą, to mówimy vor der Schule. Przed pracą to vor der Arbeit. A przed jedzeniem to vor dem Essen. Pamiętaj, że przed jedzeniem trzeba umyć ręce. Tylko jak to powiedzieć po niemiecku? Czekam na Ciebie w komentarzach.